Nasz obóz zlokalizowany jest na kempingu oddalonym około ośmiu kilometrów od miejscowości Nexø. Jest to miejsce, gdzie jeździmy od wielu lat i w związku z tym jesteśmy zaprzyjaźnieni z właścicielami kempingu. Traktujemy to miejsce jak nasz dom na czas dwóch miesięcy wakacji. Nasz obóz ma swoją wydzieloną część na tym kempingu, ale poza nami przebywają tam głównie rodziny z dziećmi, więc czujemy się tam bardzo spokojnie i bezpiecznie. Jesteśmy zakwaterowani w cztero- i pięcioosobowych przestronnych, wysokich namiotach, w, której, w których poza tą częścią sypialnianą mieścimy krzesełka i stoliki oraz półki, gdzie trzymamy najpotrzebniejsze nam rzeczy, a całą resztę trzymamy w walizkach i torbach umieszczonych na palecie w taki sposób, żeby zabezpieczać je przed wilgocią. Na kempingu poza, poza naszym obozem korzystamy z pryszniców, które są na wieczór do naszej wyłącznej dyspozycji. Poza tym mamy do dyspozycji łazienki, kuchnię, którą współdzielimy z innymi gośćmi kempingu, a mamy też własną stołówkę, gdzie spożywamy trzy posiłki dziennie. Nasze posiłki składają się z produktów częściowo przywiezionych z Polski, ale urozmaicamy je naszymi sałatkami i zupami, które wykonujemy z, ze świeżych warzyw i owoców. Poza trzema posiłkami, które jemy w obozie, przygotowujemy sobie prowiant, który jemy w czasie wycieczek rowerowych. Ten prowiant składa się z kanapek z serem, szynką i dżemem. Czasami urozmaicamy to owocami. Ponieważ chcemy, żeby dzieci wracały z, również z umiejętnością gotowania i przygotowywania posiłków w warunkach bardziej takich polowych i kempingowych, to dzielimy wszystkich naszych uczestników i uczestniczki na wachty i codziennie inna grupa zajmuje się pomocą w przygotowaniu i sprzątaniu po naszych posiłkach. Ponieważ woda na Bornholmie jest bardzo czysta i dobra, namawiamy wszystkich do picia wody z kranu i też sugerujemy, żeby tą wodę z kranu zabierać na, na wycieczki rowerowe do bidonów albo butelek. Jeśli ktoś nie ma własnego bidonu, to my dajemy butelkę, którą prosimy o zachowanie i korzystanie z niej jak z bidonu. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka chris kropka com kropka p l.